Opowiem ci historię o tym, jak dołączyłem do grona najbardziej wpływowych bandziorów w tym popierdolonym kraju. Odkąd pamiętam, napierdalałem się z kim popadnie.
Pański syn to mały, płatny zabijaka.
Ja ci kurwo dam mały. Wtedy zobaczyłem ich pierwszy raz.
To gangsterzy.
Gangsterzy. Powiedziałem sobie, że kiedyś będę jednym z nich. Witajcie w latach dziewięćdziesiątych.
Czym się zajmujesz?
Mam firmę.
Która zajmuje się?
Chciałem być gangsterem i człowiekiem jednocześnie. Pozyskiwaniem funduszy.
Ty mi nie mów tego, co ja chcę usłyszeć, tylko to, co chcesz powiedzieć.
Była szansa, żeby zarobić jakieś pieniądze, to ja bardzo chętnie.
Chcesz być taki jak oni?
Bardziej taki jak pan.
To, co robią, to chyba jest niebezpieczne, nie?
Walden, mój przybrany syn.
No taki mam na razie ortalionik, nie? Ale jak się coś dorobię, to sobie kupię coś takiego jak Wucman, nie?
Hasło?
Masa, masa, sikutasa.
Stworzyłem własną grupę przestępczą, inną niż wszystkie.